Dnia dzisiejszego w Kościele. To się staje przyczyną dyskryminowania kobiet. Kobiety są z jednej strony najbardziej oddane Kościołowi, a z drugiej strony są najbardziej przez ten Kościół dyskryminowane. I ten pomysł z odcięciem pępowiny od Kościoła uważam, że jest pomysłem bardzo dobrym, dlatego że Kościół jest największym wrogiem kobiet. Niby czci jedną z kobiet, czyli jedną jedyną Matkę Chrystusa, Matkę Boską, natomiast wszystkie inne kobiety dyskryminuje.
Koniec. Koniec taśmy, przepraszam.
Ale takie pytanie, wie pan, jaką rolę odgrywa pępowina?
Pępowina? Tak. Pępowina ma za zadanie karmić młody organizm, ale do momentu, aż się ten organizm usamodzielni. Natomiast my nie musimy mieć przez całe swoje życie nikogo, kto będzie nami kierował, naszym postępowaniem. Każdy człowiek jest istotą rozumną i każdy człowiek ma możliwość odpowiadania za własne czyny, ma możliwość pokierowania swoim życiem. Jest istotą samodzielną, nie potrzebuje żadnych wskazówek, żeby mu ktoś wskazywał, co jest dobre, co jest złe. Każdy jest na tyle istotą myślącą, że potrafi odróżnić dobro od zła. Uważam, że osoby, które dają się kierować innym osobom, są osobami, które tak naprawdę, nie wiem, wykluczają się z racjonalnego myślenia. Po prostu wolą, żeby ktoś za nich myślał, za nich podejmował decyzje i przede wszystkim za nich ponosił odpowiedzialność. Na tej zasadzie budzę się rano, wstaję i mówię: Panie Boże, stworzyłeś mnie, to teraz daj mi jeść, bo ci umrę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Cześć.
Cześć, słuchaj.